Czy będą zmiany w rządzie? Okej. Okay. Do, czy będą zmiany w rządzie do końca sierpnia albo na początku września?
No właśnie, bo to... Ja jestem przełożonym moich ministrów i y, pamięta pan, rozmawialiśmy kiedyś, w jaki sposób pan rozmawia i pracuje ze swoimi podwładnymi wtedy, kiedy pan pełnił funkcje y, kierownicze w mediach.
Ale niech pan nie ucieka od pytania.
Nie? I to więc y, y, mam podobną zasadę jak pan.
Dobra, to ja coś, coś powiem z głowy. Lista pryszczy na dupie po prostu. To, to, kurwa, to ma być, to mają być blokady dróg, kurwa. Co to w ogóle jest? To cały dzień, kurwa, robiliśmy tą planszę, Grzesiu. I co to jest, kurwa, zbuczyn? Gdzie jest, kurwa, napisane, czy to jest droga krajowa, lokalna, czy jakaś? Skąd ci biedni ludzie, kurwa, mają to zrozumieć? Bo ja z tego nic nie rozumiem. Wypierdalamy tą planszę. Nie ma, kurwa, tej planszy. Z baranami po prostu nie można pracować. I wypierdol mi ten kawałek z, z białej. I, i kontaktujesz? Kurwa, po prostu, po prostu... Nie mogę tego, kurwa. Jeszcze w grafice się zatrudnię komputerowej.
Rozmawialiśmy kiedyś, w jaki sposób pan rozmawia i pracuje ze swoimi podwładnymi wtedy, kiedy pan pełnił funkcje y, kierownicze w mediach.
Ale niech pan nie ucieka od pytania.
Nie? I to więc y, y, mam podobną zasadę jak pan.
Może bardzo słuszne było zadanie wczoraj przez Pawła Wrońskiego w tym samym studiu. Pani redaktor. <laughs> No, zadanie jej pytania, yy, kiedy tak <laughs> nie reagowała na kolejne zdanie o kry, krytyczne, krytyczne, nie, nie, to jest to tak.
Nikt tak nie umie zarzeć jak Tomasz Lis. Zrób to jeszcze raz.
Kiedy zapytał wprost, no, czy, czy, czy on obraża, krytykując braci, obraża jej uczucie religijne. No bo to takie rzeczywiście sprawia wrażenie.
Dobrze, teraz będą informacje w TOK F M, ale jeszcze przedtem jedno piękne rżenie Tomasza Lisa. Tomku?
Nie! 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 Budzę się kilka minut po piątej, słyszę śmigłowiec, przejeżdżający ciężarówki, mówię, kurwa, zaczęło się. Trzeba było krzyknąć, prezydencie, Polska z tobą. Nie.
Ja o tym myślałem. Z tą metaforą może ten Joachim Brudziński z PiSu, który mówił yy, kąśliwie, ale akurat jak na, jak na niego nie aż tak bardzo ironicznie. Nie, bo oni za, od zawsze wiedzieli, że Wałęsa jest agentem, tylko nie wiedzieli wtedy, jak mu pomagali w, w osiągnięciu prezydentury. Nie, wobec was, mam wrażenie, panie premierze, oczekiwania nie są tak wysokie. A, a dlaczego? Bo w istocie po rządach PiSu ludzie całkiem sobie cenią święty spokój. I tak naprawdę jeszcze ten święty spokój w polityce, brak tych szalonych pomysłów dzień w dzień im wystarcza.
Tomku?
Nie!